Witajcie serdecznie, ja jestem Lincoln, wy jesteście moimi widzami. Witajcie w I jedziemy dzisiaj SRL Tier 2, runda piąta. Będziemy dzisiaj ścigać się w Brazylii. Były lekkie lagi, ale to oczywiście z powodu włączenia gry, więc się tutaj nie przejmujcie niczym. No nie! Szlag by to, miałbym pol. Ale Johnny za mną już był szybszy, więc... O! Udało się. To będzie do dupy okrążenia, ale... <laughs> Z Jurasem jesteśmy na dobrej pozycji w sobie. Patrzcie, jaka różnica pomiędzy naszymi czasami, nie? Dobra, good luck, have fun. Ktoś mnie p***dolnął z tyłu! No nie wierzę, co to k***a ma być? Ktoś mi start, nieźle, nie? Tak się nie robi. No, typie.
Yellow flag.
Ktoś się o, nice. Oj, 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 co tu? Ue! Latające skrzydła przyszłości, nie? What the fuck?
Come on, Zandy, let's go.
Co za horrendalny start! No, Xandi, co jest? Ja nie mogę ciebie wyprzedzić, typie, no. Jeszcze mnie spowalnia. Miałem tak zajebisty start, tak...
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag.
Ja nie mogę cię wyprzedzić, ty tego nie rozumiesz?
VSC ending.
Nie mogę cię wyprzedzić!
Wait for green. Green flag.
Dobra, teraz zachowasz się gites. O, fuck me. Xandi DNF-ował. Shit.
Caution, caution.
Oj, oj.
There's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now. The virtual safety car has been deployed. Slow down and maintain a positive delta. There's been an incident resulting in a high level of debris on the track.
Hardy wytrzymają, myślicie? Nie, pójdę na kolejny zestaw softów. Fuck, nie mam. Hardy. Medy. Nie zmieniam nic. Przeżyję. Ludzie zmieniają na hardy. Czyżbym popełnił błąd? W sumie mogę sobie jeszcze pozwolić. Dużo ludzi zdNF-owało. Akiro jeszcze spituje, Hiro spituje pewnie. Czy ja dojadę cały wyścig na hardach? To jest pytanie, ale chyba tak. Gambling, kurde, gambling się szykuje.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Wow.
Jestem ósmy. Przede mną jeszcze są osoby. O, Mortax, co jest? What the fuck is going on here? Breakfast!
Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap. Okay, clear.
Jedź, jedź. To jest teammate.
Green flag.
Aha. On nie ma już ERS-u. To dlatego był taki szybki. Smutek. Czemu ty tak marnujesz ten ERS, kolego? Ja chcę na spokojnie dowieść punkty. Dużo osób będzie jeszcze pitować, więc. Ja nie muszę się śpieszyć. Bank zaczął ten wyścig na hardach. Muszę teraz tylko dowieść samochód do końca i będzie dobrze.
Okay, clear.
Fuck you, Johnny. Fuck you.
What? Coś się od... Ucieka, używa RS-u, to widać. Ach, ciekawie, ciekawie. Dobrze, uciekaj. Jak będzie Johnny jechał, to ja go puszczę. Nie będę blokował jego wyścigu, bo to nie ma sensu. Ale Johnny za... Będę starał się poblokować trochę Johnny'ego w sumie. Oho, niebieska flaga przed nami. Oj, oj! Banks! Co się stało?
Green flag. There's been an incident on track resulting in loose debris.
I'm so sorry, Banks.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
I was trying to give you the fucking room. It'll be a penalty on you.
Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast.
Pit stop. 16 okrążeń na medach. Mamy to chyba!
Reduce your pace.
Hughes, musisz szybko podjąć decyzję. Zjeżdżasz czy nie? Oj, zjeżdżam też. Can you kurwa speed up?
I'm sorry.
Go.
Ruszaj. Ale fart! Jesus. No i jesteśmy. Ale to będzie zacny wyścig, Jezu. Mamy takie szanse na podium teraz. O matko. Jordo za nami jest kurde niebezpieczny, bo on na softach lata. Skąd to były softy w ogóle?
Safety car is in this lap. Safety car in this lap. Let's make sure those tyres are up to temperature and remember there is no overtaking until the timing line. Stay in position until the green flags.
Okay, clear.
Dzięki, Akiro. Hughes myśli, zajebiście. Oj, a ja nie myślę. No ale żeby to zjebał. Siema, Falcon. <laughs> Hello there. Ale masakra, nie wierzę. A było już tak zajebiście. Dwóch członków FIA właśnie ściga się. <laughs> Nie no. Jeden błąd już po sprawie, nie? Ale jestem zły. Dobra. Head down. Oj, Falcon.
Green flag.
Popełnił ten sam błąd co ja, no niestety. 0,4 do Philpa. Mogę mieć piąte miejsce. Ewentualnie jeszcze wskoczyć na czwarte, nie? Dam radę. Witamy na pokładzie DRS Trainu. Znaczy, Bubble Biscuit nie ma DRS-u, ale w sumie. Ważne, żebym go wyprzedził i Philpa i będzie git. Nie będę za bardzo atakował teraz, bo nie ma sensu. O, jak używa ERS-u, żeby uciec. Odkurwmy go trochę. A, komuś zabrakło. Dobra, nie muszę nic. Nie muszę nic. Ja się po prostu za nimi trzymam. Niech oni ze sobą walczą, ja po prostu będę kamerował. Mi to nie przeszkadza.
Up, po, po, po!
Okay, clear.
Jezu Chryste! Nauczcie się jeździć! Chociaż ja popełniłem ten sam błąd, ale ja mam recovery drive, więc w sumie nie muszę się martwić tym. Tutaj nie zamierzam go wyprzedzać, nie jestem głupi. <laughs> Trochę adrenaliny się przyda. No w sumie może go teraz wyprzedzę. Oho, jak wystrzelił, jak petarda! Ale spoko, też mam swoje miejsce, żeby wystrzelić dobrze. Ej, mam szansę na trzecie miejsce? Dobra, skupienie. Ostatnie okrążenie będzie. Recovery drive, zacnę. Nie się teraz i będzie git. Oj, zjinksowałem. O tym mówiłem. Zwolnijmy tempo. Brawo, Joe. O tym mówiłem! Ale mam 30% TRS, to nie zdąży mnie już dogonić. Czwarte miejsce, nie jest źle! Jedziemy tutaj! Gdyby nie ten wypadek, byłbym drugi albo trzeci, ale i tak! Czwarte miejsce, o... Woo! Jaki recovery drive zrobiłem? Co ja tu... Uuu! Ile ludu się 7 osób! Uuu!
Nie jest źle, nie jest źle. Jest git. I'll take that. Ale mi gorąco. O GG everybody. GG. That was amazing. Oh. Dobra, ja spadam, kochani. Dzięki, że byliście. O mój Boże, ale to było zajebiste. A! Oh. Edo.
Welcome to my world.